Zostały trzy poziomy. Szybko zleciało. Myślałam, że jakoś więcej ich będzie. W sensie, no nie myślałam, że będzie ich więcej. Widziałam, ile ich jest, ale <laughs> jakoś tak kojarzyłam sobie, że te poziomy były dłuższe. No cóż, może po prostu dłużej mi schodziło, albo na przykład późniejsze rozdziały po prostu będą trochę trudniejsze i dlatego dłużej mi schodziło, ale... E, dobra, zaczynamy. Fabryka. Poziom piąty. Fabryka. Lisa zaczęła zagłębiać się w ciemny i przerażający las. Nigdy nie spodziewała się po sobie takiej determinacji. Dziewczyna była w tej okolicy po raz pierwszy, ale czuła, że Starshine jest przy niej i prowadzi ją za rękę. Myśl o jej przyjacielu odegnała strach i zimno, dała jej siłę do dalszego marszu. Wreszcie dotarła do miejsca, o którym opowiadała Anna. Fabryka. To musi być ta fabryka. Wygląda na pilnie strzeżoną. Muszę znaleźć inną drogę. Może przez te rury? Wow. Gwiazdy. Nie, tym razem nie spadnie nam chyba żadna z nieba. A zanim oczywiście pójdziemy rurami, to sobie sprawdzimy, czy tu gwiazdek nie ma. Jakie krzaki. <laughs> Klasa. Oj. Aha, bo tutaj mnie tak spycha jakoś, bo jest niewidzialna ściana, czyli tam gwiazdki nie ma. Tutaj też nie wejdę. Ja mogę skakać. Ja zapominam, że ja mogę skakać. Mm. O, dobra, czyli tą rurą musimy wejść. Ale jakieś gwiazdki, jakieś coś. W ogóle przez te skały oczywiście, że można przechodzić. Tak samo jak w jakimś tam poprzednim poziomie w stajni Jorvik. Też można było sobie przejść przez skałkę. Fajne, mroczne drzewa. No dobra, tutaj nie ma żadnych gwiazdek. Możemy ruszać się rurą. Skojarzyło mi się to trochę z, z S S O. Z Doliną Ukrytych Dinozaurów. Ojeju. <laughs> Za późno się załadowało. Z Doliną Ukrytych Dinozaurów. Bo wcześniej było takie wejście właśnie przez taki tunel lodowy, a teraz jakoś usunęli sufit i już nie ma takiego wejścia przez tunel. <laughs> Nie wiem dlaczego to jest rura dosłownie. Mi się sko- o, S S O, Dolina Ukrytych Dinozaurów. Udało się! Muszę unikać świateł, nie mogę dać się złapać. Dobra, jeszcze raz to przeczytam, bo to było takie dziwne. Udało się! Muszę unikać świateł, nie mogę dać się złapać. Jeśli zamknę wszystkie rury za pomocą tych zaworów, ciśnienie pary może wyrwać wystarczająco dużą dziurę, wystarczająco dużą dziurę, abym mogła przez nią prze-, prze-, I can't.
Mm. Ja nie wiem, no... Wow. Czytanie mnie pokonuje. To jest dopiero początek. To jest dopiero początek. Oh, a czytanie już mnie... O, przerasta. Jeśli zamknę wszystkie rury za pomocą tych zaworów, ciśnienie pary może wyrwać wystarczająco dużą dziurę, abym mogła się przez nią przecisnąć. Gdzie ty masz te zawory, koleżanko? <clears throat> Gdzie ty widzisz zawory? Muszę obrócić wszystkie cztery zawory. Muszę znaleźć Starshine i nie dać się przy tym złapać. W sumie to jest takie śmieszne trochę. Ojeju, a tu światło. Ojejku, może ja zawrócę do tej rury. A nie mogę tam wejść. Mogę tam wskoczyć? O! Hm, okej. Nie, bo ja chciałam... Chodź tu. O, mogę. Dobra, <laughs> mogę wskoczyć z powrotem. To jest takie śmieszne, jakby sobie pomyśleć, że to nie jest gra, tylko to jest faktycznie prawdziwe życie i ona nosi ze sobą dzienniczek i zanim coś zrobi, to sobie zapisuje w tym dzienniku. No, teraz muszę obrócić wszystkie cztery zawory. Muszę znaleźć Starshine i nie dać się przy tym złapać. <laughs> Ale no wiadomo, to gra. No ale tak, w prawdziwym życiu śmiesznie by to było. Gdzie są zawory? Co to są? Gdzie? Ła! Zgaduję, że nie mogę oczywiście na to światło. A, tu się błyszczą. Dobra. Nie mogę y, nadepnąć na światło. Ojeju, ojeju, ojeju! Nie, nie! Jak to daleko sięga? Przepraszam bardzo, nie byłam gotowa na to. Panik. <laughs> Panik. Ej, wsko- proszę cię, nie rób mi problemów. Jak dziwnie mi się tu steruje. Dlaczego nie mogę tu... No bo ja nie mogę. Słuchajcie, widzowie, po raz pierwszy restartujemy misję. Po raz pierwszy się coś nie udało, bo w sumie po raz pierwszy mogło się nie udać. Pewnie gdyby mogło się nie udać wcześniej, to też by się nie udało coś. No, no tak. Foreshadowing. Foreshadowing na początku odcinka, bo powiedziałam, że o, takie krótkie były te rozdziały. Takie krótkie, to takie łatwe, bo... A przecież ja mam zaznaczone te jeszcze na mapie, te kropki. Ja w ogóle nie patrzę na tą mapę, bo po prostu nie umiem z niej korzystać i tyle. E, aha, on będzie tutaj chyba wracał. Ja w ogóle nie mogłam się dostać tutaj. Nie mogłam tego przekręcić, bo gra mi nie pozwalała wejść tu, gdzie teraz stoję. Jak już wlazłam tutaj, to nie mogłam się cofnąć.
Dobra, co zrobi to światło? Muszę je poobserwować chwilę. Ono sobie tak, co, nie rusza się? Rusza się, dobrze, teraz się rusza. I muszę jeszcze patrzeć za siebie, czy przypadkiem mnie coś nie goni. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, mam nadzieję, że nie wróci teraz przez dłuższy czas. Eee, sobie stanę tutaj. Dobrze, a jak ja mam tam się cofnąć? Mam tam się... O! O, jak mi wlazła na rurę, nawet bez skakania. No i super. A ja po prostu się zastanawiam. O, jak tam przejść, jak tam przejść? No przecież Lisa wskoczy na rurę. A teraz nie chcę sama wskoczyć. Aha, teraz to nawet nie przeskoczy tego. No dobra, to tak jednorazowe szczęście. Muszę sobie tam wrócić. No i proszę, proszę, jeju. Beznadziejne jest to, że tam trzeba skoczyć. Jesteś, to mnie tak stresuje. A tu nie mogę. Teraz tam. Takie emocje mam przy tej grze. Chyba się cofnę, bo nie wiem, gdzie to światło leci. Dobra, spróbuję. Raz koziewio. E, teraz, no tutaj jest zawór. Dobra, dobra, ja tak narzekałam na tą mapę, że u, taka beznadziejna, że nie umiem z niej korzystać. Niech to światło się zatrzyma, niech to światło się zatrzyma, niech to światło... <gasps> Nie! Bez sensu. Bez sensu. Oj, coś czuję, że ja sobie przy tym posiedzę. Dobra, ale chciałam dokończyć z tą mapą, że, że tak narzekałam, że w sumie nie umiem korzystać z tej mapy, że bez sensu jest, ale w, mia- w miarę pomaga, jakby. <laughs> No nie będę ukrywać. Nawet jest pomocna. Jak już ogarnęłam, że, um, że jak jest coś zaznaczone, jakaś kropeczka na linii między zielonym a czarnym, to znaczy, że jestem w tamtym miejscu mniej więcej i po prostu wystarczy się rozejrzeć. Chociaż nie ukrywam, mogłoby to być trochę dokładniejsze. Yy, uciekaj. Co to jest za wykrzyknik? Te wielkie bramy można otworzyć tylko za pomocą jakiegoś elektronicznego urządzenia. No. No nie, nie, jeju, ja zapominam, zapominam, że ona sobie nie przejdzie tędy jak normalny człowiek.
Hmm. Nice. Chyba uda mi się wślizgnąć do, do wnętrza rury, unikając przy tym świateł reflektorów. Ale gdzie ta rura? Która to rura? Tu gdzieś? Nie, tu nie ma dziury. Tutaj pewnie powie mi to samo, że potrzebuję jakiegoś elektronicznego urządzenia, tak. A gdzie się, gdzie się? <laughs> Gdzie są światła reflektorów? Bo widzę tu tylko lampy, a wcześniej tu hulały te światła i mnie złapały kilka razy. Teraz nie widzę. Nie wiem, gdzie jest ta dziura. No mówię, ta mapa... O, jak kręcę, to jeszcze się zmienia kropka na mapie. Ojejku, ale bez sensu. Sorry, cały czas powtarzam, że coś jest bez sensu. I coś czuję, że przez długi czas jeszcze będę powtarzać cały czas. Nie przejdzie mi tak szybko. No dobra, pochwaliłam tą mapę. Um, ale akurat w tej sytuacji niezbyt jest pomocna. Chociaż zgaduję, że ta rura pewnie będzie tutaj. Tak, jest tutaj. Można to łatwo w sumie wywnioskować, bo nie trzeba było tu przychodzić w ogóle. Tutaj za mną był jeden ten przełącznik, ale tutaj nie musiałam iść, więc rura i rura <laughs> tutaj. No i dzwonek do drzwi. Muszę iść. Tak jak ostatnio. Wow, ale ja mam szczęście do tego nagrywania. <laughs> Dobrze, nie mam pojęcia, w którą stronę ja biegnę. Nie, stamtąd przyszłam, bo jest dziura. Dobra, <laughs> kontynuujemy przygody. Trochę ten dzwonek oczywiście wytrącił mnie z rytmu i już nie czuję takiego napięcia i nie za bardzo wiem, co mam <laughs> robić. Mhm. Nie, chwila. Ja tędy przyszłam? Nie. Gdzie ja mam iść? Nie rozumiem tej mapy.
Muszę znaleźć Starshine. No ja wiem, że muszę znaleźć Starshine. Ale gdzie jest Starshine? Mm, gwiazdka. Zapomniałam o gwiazdkach. To chyba muszę przejść tamtą rurą. Dobra, uznam, że więcej gwiazdek tu nie ma. Wow, wow, tu będzie ciężko, bo ja nie umiem sterować. Mhm. Nie, dobra, to ja chyba jednak mam... O, nie, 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 koleżanko! Ojeju, dobra, już myślałam, że mnie będzie cofać do samego początku. Nie umiem sterować, nie umiem sterować. Mm. To będzie cięższe niż myślałam. O, nie. Nie. Pan Sans? Kim jest niby pan Sans? On nic nie może mi zrobić, on mnie nie może skrzywdzić. Ale ta rura. Ta rura jak najbardziej może. Hmm. Czy mam? Nie, tutaj raczej nie wskoczę. To chyba tędy. O, gwiazdeczka. O! Och, tu też trzeba skakać. Bez sensu. O, co tu się stało z tą rurą? Aha! Bo ja muszę tu wejść. Dobra, mądrze. Nie. Chwila. Dobra, czyli tu mam wyjść raczej, bo... Dobra. Tutaj chyba pod górkę za bardzo. Nie, i nawet zamknięte kratami. Dobrze. Ja naprawdę mam... Ja już się bałam, że tutaj światło zaraz mnie złapie, ale coś tak szybko zasuwało i po prostu panika wewnętrzna. Ja mam bardzo słabą orientację w terenie. Dla mnie wszystko tutaj wygląda to sam, tak samo. Nieważne, z której ja rury wychodzę do której. Naprawdę to wygląda tak samo. Hmm, samochód. Ciekawe, do kogo należy. Może wewnątrz znajdę jakieś wskazówki, kto za tym wszystkim stoi. Starshine, skąd ty się tu wziąłeś? To bardzo mroczne miejsce, Liso, a ja jestem słabszy niż kiedykolwiek. <laughs> Jaka telepatia w ogóle. Ciekawe, na ile kilometrów działa zasięg telepatii. Znajdujesz kartę magnetyczną. Hmm, auto jest własnością Darkcore. Tak czy siak, dzięki tej karcie powinna móc otworzyć bramy. Tak, super. Więc teraz chyba idziemy otworzyć te bramy. Gdzie są bramy? Tutaj?
Wow, ale fajnie. Udało się! Brama otwiera się, gdy tylko się do niej zbliżę. Tak, fajnie. Myślałam, że trzeba będzie klikać, ale nie trzeba, więc supi. O, Starshine. Czuję two... <laughs> Czuję twoją obecność, Liso. Jestem tutaj w ciemności, ale to on to mówił dokładnie to samo, prawie to samo, jak siedział w boksie. Też dramatyzował, bo wcale nie było tam tak ciemno. Hmm, może udałoby mi się odwrócić ich uwagę. A jest tutaj jeszcze jakaś gwiazdeczka gdzieś może? Tutaj na pewno nie. Hmm, może tutaj byłaby gwiazdka. Nie zostawię tu Starshine. Sprawdzę lepiej, czy uda mi się wejść do magazynu. Wiem, ale ja bym chciała po prostu gwiazdki <laughs> poszukać. Nie chcę zostawiać Starshine'a. A właśnie, co ja miałam znaleźć? Jeju, pamięć złotej rybki. A, odwrócenie uwagi. Aj, tu mi się nawet błyszczy, jesteś. Tam jest przycisk alarmowy. Kiedy wszyscy zaczną uciekać, ukryję się w gęstej parze. Lisa. Lisa. Bestii. Para może być gorąca, to cię może naprawdę poparzyć. Pamiętajcie, dzieci, nie chowajcie się w parze. To może skończyć się naprawdę źle. Super. Gwiazdka! Tu jest gwiazdka. O, bierzemy. Starshine, poczekasz chwilę, nie? Gwiazdka. To powinno ich zająć na jakiś czas. Teraz muszę zebl... <laughs> To powinno ich zająć na jakiś czas. Teraz muszę zabrać stąd Starshine. A jak się to otwiera? Och, Starshine, tutaj jesteś. Spróbuję cię stąd wyciągnąć. Droga Liso, wygląda na to, że nasza przyjaźń będzie bardzo krótka. Nie widzę wyjścia z tej sytuacji, ale pesymista, Starshine, nie poddawaj się, zrobię wszystko, żeby cię uratować. Masz w sobie niezwykłą siłę. Obudziłaś mnie z koszmaru, jednak już próbowałaś mnie uleczyć i nie udało ci się. Mój tata zawsze powtarzał, że nie wolno się poddawać. Teraz jestem silniejsza, Starshine. Moja miłość do ciebie jest o wiele potężniejsza od tych złych ludzi. No to leczymy Starshine'a. I wstał, stary wstał. Udało mi się, Starshine. Nie wiem, skąd wzięła się we mnie ta siła. Naprawdę to zrobiłaś, Liso. Przegnałaś cały mrok, który krył się w mojej nodze. Nie chciałbym psuć ci dobrego humoru, ale wciąż jesteśmy w zamknięciu. Może ten gadżet, który dostałam od Alex, mógłby tu pomóc. Wydaje mi się, że dam radę otworzyć kratę. Nie pamiętam żadnego gadżetu od Alex. Masz, weź to ze sobą. Na pewno ci się przyda, jeśli wpadniesz w tarapaty. Ale co? O, tu jest dźwignia. I nie ogarniam tej gry.
Mmm, idzie. Wiedziałem! Ta dziewczyna ma specjalne zdolności, które w jakiś sposób wiążą się z białym koniem. Pewnie. E... O, otworzyła. O, <laughs> mogę tu wejść. No i super. I teraz wchodzimy. Starshine, mogę wejść na ciebie? A, nie mogę. Klatka otwarta. Musimy stąd uciekać. Prędko! Jestem gotowy. Wskakuj na mój grzbiet i uciekamy stąd. Jej. Uciekaj. Uciekaj dokąd... Dobra. Uciekaj dokąd chcesz, mała. Mrok nadciąga po ciebie i twojego konia. I to szybko. Młohohoho. Nie dostaniesz mnie. Starshine jest zbyt szybki. Czy on faktycznie pobiegnie? Dobra. Nie będę na ciebie czekać, stary. Gdzie teraz? Tutaj. Wow, co tu się dzieje? Nie zaliczyło mi gwiazdki? Nie wiem, czy te niebieskie gwiazdki są do zbierania ważne? Ojeju. Nie. Nie, ja... Nie. Starsza... Ja chciałam go wyminąć. Gdzie mam jechać? Przez tą bramę. Dobra, te gwiazdki są e, ważne do zbierania, ale w sumie to jak je zbiorę, to nie wiem już, gdzie mam jechać, jak mnie złapią. <laughs> Znaczy, są, nie są ważne do zbierania, są ważne do wskazywania mi drogi. No chyba, że faktycznie muszę zebrać wszystkie, żeby przejść poziom. Jeżeli tak, to trochę przypał, bo tam nie zebrałam jednej. E, skupienie. Gwiazdka! Jeju, jaki szalony, biega w ogóle. Nieprzewidywalny, tacy są najgorsi, bo po prostu no... Nie przewidzisz ich. Wow. <laughs> Definicja nieprzewidywalnej osoby. Wow.
Udało się? Ale tam jeszcze gwiazdka. Ja chcę ją jeszcze. Halo! Bez sensu ją tam dali. No cóż, udało nam się uciec z fabryki. Mamy Starshine'a, uratowaliśmy go, super. A potem puszcza i zawody. Hmm. No, czyli w sumie dwa poziomy nam jeszcze zostały. I skończymy pierwszą część. Bardzo fajnie. Dlaczego ja muszę być taka niezręczna, jeżeli chodzi o przywitania i pożegnania? O pożegnania to tym bardziej, bo przywitania to tam walić przywitania. Jakby po prostu zaczynam grać i fajnie, ale jak już skończę grać, jest niezręcznie, bo ja nie wiem, co ja mam mówić. No, to następnym razem widzimy się w puszczy, elo.